Kieruję jednym z największych oddziałów rehabilitacyjnych na Dolnym Śląsku. Obecnie mamy kontrakt z Narodowym Funduszem na leczenie sześćdziesięciu siedmiu pacjentów z różnymi schorzeniami narządu ruchu. Zwiększenie oddziału jest to niewątpliwy sukces nowego zarządu, w tym pana prezesa Zbigniewa Króla. Dzięki temu mogliśmy w ubiegłym roku w maju otworzyć nowe skrzydło oddziału z przestronnymi salami dla pacjentów, ze świetlicą i salą konferencyjno-szkoleniową. Nasza praca to ciągły rozwój. W ostatnich latach dołączyli do nas nowi specjaliści, tworząc interdyscyplinarny zespół. Obecnie w oddziale pracują lekarze Sebastian Napora, specjalista chorób wewnętrznych, specjalista medycyny sportowej, pan doktor Julian Rodobolski, specjalista neurolog, pan doktor Sławomir Różycki, specjalista w ortopedii i traumatologii oraz pan doktor Arkadiusz Odrowski, który specjalizuje się w rehabilitacji medycznej. Wraz z rozwojem oddziału ortopedycznego Milickiego Centrum Medycznego także nasz oddział zaczął specjalizować się w rehabilitacji pacjentów po operacjach ortopedycznych, pacjentów pourazowych, pacjentów sportowców z urazami sportowymi. Cieszymy się bardzo dużym zaufaniem pacjentów, mamy coraz większe doświadczenie, mamy pacjentów praktycznie z całej Polski. Współpracujemy z licznymi ośrodkami, takimi jak kliniki w Poznaniu, w, we Wrocławiu, ośrodki w Bolesławcu, w Łodzi, a także ostatnio w Opolu.
Na naszym oddziale pracuje dziewiętnaście doświadczonych pielęgniarek, które zapewniają naszym pacjentom całodobową opiekę. Oddział mieści się na dwóch piętrach szpitala, gdzie pracują dwa oddzielne zespoły pielęgniarek.
Znajdujemy się w dziale fizjoterapii Milickiego Centrum Medycznego. W tym dziale pracuje dwudziestu dwóch pracowników, fizjoterapeutów, magistrów, techników, licencjatów. Ja mam przyjemność kierowania tym zespołem. Świadczymy usługi dla całego szpitala, dla wszystkich oddziałów, które w tym szpitalu się znajdują, w zależności od tego, gdzie jesteśmy potrzebni. Głównym kontraktem to jest nasz kontrakt na dziale, na oddziale rehabilitacji, aczkolwiek ortopedia to jest też dosyć spory oddział, na którym świadczymy usługi Z O L, O J O M, psychiatria. Świadczymy też usługi w rehabilitacji dochodzącej, czyli mamy kontrakt dla pacjentów dochodzących z, z zewnątrz, spoza szpitala. Oni codziennie tutaj biorą udział w rehabilitacji dochodzącej. W ramach naszej pracy wykonujemy fizykoterapię, masaż suchy, masaż ręczny, masaż mechaniczny, e, oczywiście leczenie ruchem, czyli kinezyterapia, wszelkiego rodzaju nowości typu maszyny, roboty, które ostatnio pozyskaliśmy, po-, pozwalają nam tą pracę wspomagać, ulepszać, poprawiać. E, idziemy z duchem czasu, szkolimy też zespół, po prostu kto stoi w miejscu, ten się cofa, więc musimy się szkolić. Mamy też terapię zajęciową, gdy, która wypełnia czas poza zabiegami rehabilitacyjnymi, wypełnia ten czas pacjentom, żeby oni tutaj po prostu miło też spędzali czas u nas na, u nas na oddziale. Organizujemy różnego rodzaju szkolenia też dla pacjentów, pogadanki, z zewnątrz ludzie przychodzą, są to dietetycy, różnego rodzaju specjaliści od jakby dobrego zdrowia, czyli wspierania postępowania ku temu, żeby to zdrowie zachować w jak najlepszej kondycji. Oprócz tego no, nasze położenie tutaj jest dosyć atrakcyjne. Jesteśmy w Dolinie Baryczy, dookoła jest las, mamy tereny sprzyjające temu, żeby po prostu dobrze wypoczywać, też oprócz tego, że tutaj rehabilitujemy pacjentów. Chodzimy do lasu na Nordic Walking, tutaj niedaleko są ścieżki takie rekreacyjne. Ćwiczymy na zewnątrz gimnastyki ogólnosprawniające poranne. Wtedy, kiedy jest dobry, dobra pogoda, no to są zrobione na dworze, jeżeli nie, no to oczywiście są robione w środku.
Wartością dodaną jest niewątpliwie natura, która nas otacza. Szpital i Milickie Centrum Medyczne znajduje się w centrum Doliny Baryczy. Dlatego nasi pacjenci po przebudzeniu mogą zobaczyć korony drzew, widok, który nie zawsze doświadczają w domu. Jest to niezwykle ważne w procesie zdrowienia. Korzystamy z łaskawości miejsca, w którym się znajdujemy, więc od wiosny do jesieni mamy poranną gimnastykę oddechową na zewnątrz. Korzystamy także z poobiedniej relaksacji w postaci spacerów. Czasem są to nieśpieszne spacerki, a czasem prawdziwy Nordic Walking z kadrą medyczną. Czy mam marzenia? Oczywiście. Bardzo chciałabym, żeby w Miliczu powstało dużo centrum ortopedyczno-rehabilitacyjne i sądzę, że w połączeniu z siłą oddziału ortopedycznego jesteśmy już teraz na to gotowi.